W relacji z więzieniem, w relacji z więźniem motyw znakowania, tatuowania wydał mi się najbardziej właściwy i przestrzeń wybranej przez siebie celi z takim charakterystycznym oknem wpisałem motywy najbardziej mi bliskie.
Każdy z nas w jakimś stopniu odczuwa dyskomfort, że coś go ogranicza, coś go blokuje. Dla mnie osobiście poszukiwaniem takiej wolności jest właśnie sztuka. Najistotniejsze było ukazanie jakby struktury świadomości, która buduje tą naszą wolność.
Tutaj opisałem głównie, co jest wolność w społeczeństwie. Jakby człowiek wrócił do społeczeństwa, myślę, żeby sobie wyidealizował, co tam się na zewnątrz dzieje. I ten opis jest właśnie taka utopia.
Moim takim zamierzeniem pierwotnym było to, że ja tutaj będę jednak nocować. Wysprzątałam celę, zorganizowałam sobie kącik do spania i nie dałam rady.
Pierwszy raz jak się znalazłem w więzieniu, to doznałem szoku po prostu, jak zobaczyłem tą taką ruderowość tego pomieszczenia. To bardzo mnie zainspirowało do pracy, żeby spróbować zawrzeć jakiś taki tajemniczy, trochę psychodeliczny klimat.
No, powstaje takie pytanie, na ile w ogóle można uciec od samego siebie, czy też od swojej przeszłości. Medytacja jest to jedyna forma ucieczki tutaj z tego szarego, ponurego miejsca, groźnego, niebezpiecznego. No jest to ucieczka w świat wyobraźni.
Chtěl jsem využít tady toho prostoru vězení, který má tu atmosféru, která tam zůstala na těch stěnách.
Chciałem wykorzystać wnętrza tego więzienia, tę atmosferę, która tutaj została.
A prostě jsem využil té stěny, té umytí té barvy, které propracovává tou bílou plochou,
Wykorzystałem tę ścianę, ten tynk, ten kolor, który jakby przedziera się na powierzchnię przez białą przestrzeń i który w konkretnych warstwach tworzy ten rysunek.
jakoby v těch určitých jakýchsi vrstvách vytváří tu kresbu.
Przyznam, że jestem niesamowicie zbudowany tym, co tu się zdarzyło.
Chyba udomowiliśmy to więzienie troszeczkę.
Jak się idzie w góry, to można się spodziewać pewnych widoków, pewnych rzeczy. Jak się idzie do więzienia, jednego z najcięższych w Polsce, to trudno jest mieć jakiekolwiek wyobrażenie o tym, co to jest.
To natężenie smrodu męskiego, takiego jakiegoś zła. W podziemiach mordowali ludzi, ubecy. Było zło i nagle wyzwoliliśmy tą przestrzeń dla naszych działań.
Czułem naprawdę obecność tych ludzi, którzy byli w tej celi.
Wyszedłem stąd z takim silnym poczuciem traumy.
Chciałem to przeżyć.
Ja się bardzo cieszę, że mogę teraz wyjść zadbane.
To jest takie doświadczenie jedyne w życiu. To nie znaczy, że nie będzie lepszych, nie będzie ciekawszych, ale takiego nie będzie na pewno.